Dzień dobry, Dawid Kumor, B H P i Szkolenia. Zapraszam Was na kolejne nagranie. Dziś chciałbym omówić obowiązki pracodawcy w zakresie udzielania pierwszej pomocy. Yy, obowiązek pracodawcy w zakresie pierwszej pomocy dzielimy, je na, dzielimy go na dwie części. Pierwsze to apteczki, gdzie one powinny być, co tam powinno się znaleźć w środku, a drugi, kto może w zakładzie udzielać pierwszej pomocy. No i na starcie apteczka. Co powinno być w tej apteczce? To się tam powinno znaleźć. Nie znajdziecie żadnego przepisu, który Wam powie, co w środku powinno być. Jaki ten skład apteczki powinien być, gdzie te apteczki powinny wisieć. W Kodeksie Pracy, w artykule dwieście dziewiątym z indeksem jeden Kodeksu Pracy mamy napisane, że pracodawca powinien zapewnić środki pierwszej pomocy. W rozporządzeniu wykonawczym do Kodeksu Pracy, w rozporządzeniu, rozporządzeniu o ogólnych, e, zasadach B H P, znajdziemy informację w artykule czterdziestym czwartym, w paragrafie czterdziestym czwartym tego rozporządzenia znajdziemy informację o tym, że pracodawca powinien po pierwsze wyznaczyć punkty, gdzie ta pierwsza pomoc, gdzie ta apteczka powinna się znaleźć. No i gdzie te punkty powinny być? Tam, gdzie jest duże zagrożenie urazu. Nie? Czyli jak macie jakiś biurowiec połączony z halą produkcyjną, to apteczka raczej powinna być na hali produkcyjnej. <laughs> Raczej nie w biurowcu, tylko raczej na hali produkcyjnej. Jak na hali produkcyjnej, czy w warsztacie macie jakieś miejsce, gdzie jest wyjątkowe zagrożenie, to raczej tam ta apteczka powinna się znaleźć. Ile tych apteczek powinno być? Nie ma przepisów. Znowu pracodawca powinien to ustalić, ile tych apteczek nam wystarczy. Macie dziesięć dwadzieścia osób, zasadniczo jedna apteczka, no powinna wystarczyć. Co w apteczce powinno być w środku? Znowu, nie znajdziecie żadnego przepisu, który Wam dokładnie powie, co tam w środku powinno być. Macie to sami ustalić, co u Was jest najbardziej potrzebne. Zna-, zdarzają się zakłady, gdzie na przykład są piece, duże ryzyko poparzenia, jest tutaj wtedy coś na oparzenie. Ale najczęściej są to po prostu wkłady apteczki takie standardowe, standardowe wkłady apteczki, e, które można kupić w, no, W jakichś dużych sklepach albo przez neta wkłady dinowe. One są gotowe, one mają do, do ustalony skład, zawsze jest ten sam. Co z tych apteczek jeszcze by trzeba było powiedzieć, że skład apteczki, miejsce usytuowania apteczki i ilość apteczek w zakładzie pracy powinniście ustalić z lekarzem medycyny pracy. Pracodawca powinien to ustalić z lekarzem medycyny pracy. Dobrze sobie jakieś może zarządzenie zrobić, gdzie się ten lekarz medycyny pracy też podpisze. Najprawdopodobniej nie będzie w ogóle miał uwag do tego, jak to ustalić. Problem z apteczkami, ze składem apteczki jest, jeśli robicie rzeczy do żywności, produkty, w których ta żywność ma być spakowana, albo żywność. Ten skład apteczki wtedy musi być trosze, troszeczkę bardziej specyficzny. Pewne rzeczy tam nie mogą być, a pewne muszą, ale to w tych zakładach, gdzie mamy tą żywność, nie? Najczęściej nie mogą tam wtedy być rzeczy związane z jakąś, jakąkolwiek chemią, nie? Czy nie wiem, te, te kremy na poparzenie. Jeśli macie zakład do żywności, produkujący do żywności, raczej się tam nie powinny znaleźć. Na pewno te wszystkie rzeczy urazowe, w sensie plastry, opatrunki. Najczęściej w apteczkach schodzą plastry. Nie? To jest najbardziej chodliwy towar, jeśli chodzi o skład apteczki. Co dalej? Pracodawca powinien wyznaczyć osoby do udzielania pierwszej pomocy. Osoby do udzielania pierwszej pomocy to już znowu kodeks pracy, artykuł dwieście siódmy tego kodeksu pracy. Powinien gdzieś w rejonie apteczki napisać imię i nazwisko tego pracownika, który jest wyznaczony do udzielania pierwszej pomocy, miejsce pracy tego pracownika, ewentualne środki komunikacji z tym pracownikiem. I znowu, jak to jest duży zakład, elektrociepłownia, huta, coś takiego, że jest rozległy teren, to tam na pewno musi być ten numer telefonu i miejsce pracy, gdzie znaleźć tego typa wypisanego na apteczce. Jak wasz zakład to dziesięć osób pracujących na warsztacie, czy nawet, nie wiem, dwadzieścia na linii, gdzie widzę wszystkich, tak, że ta hala produkcyjna nie jest olbrzymia taka, że nie mogę go znaleźć. Albo mamy apteczkę na każdym dziale. Tu mamy, nie wiem, dwadzieścia osób i apteczka jest na każdy dział. No to tego numeru telefonu, umówmy się, tam nie trzeba pisać, bo, bo ten pracownik z reguły gdzieś jest w rejonie, widać go, nie? Pytanie, kto może być tym pracownikiem wyznaczonym do udzielania pomocy, pierwszej pomocy? No ktoś, kto przeszedł szkolenie z pierwszej pomocy. Szkolenie z pierwszej pomocy przedmedycznej. Kto takie szkolenie robi? No firmy, które są wyspecjalizowane w tym zakresie. Dobrze szukać praktyka.
Żeby to nie była osoba, która się czegoś nauczyła. Ja o pierwszej pomocy na przykład opowiadam na szkoleniach okresowych B H P, ale ja nie mam doświadczenia w tym zakresie, nie jestem ratownikiem medycznym. Na pewno zrobię to gorzej niż fachowiec, który siedzi w karetce i ma z tym do czynienia cały czas. Więc dobrze to szukać praktyka. Jak często powtarzać takie szkolenie? Nie ma przepisów na ten temat. Jeśli Wam firma, która Was szkoli, na zaświadczeniu nie wypisze, że ono jest ważne dwa, trzy, pięć lat, no to wystarczy jedno takie szkolenie. Różne podejście w zakładach. Czasami to jest grupa wyznaczona. Mam takie firmy, gdzie wszystkich się szkoli z pierwszej pomocy. Gdzie raz na jakiś czas zamawia się szkolenie z pierwszej pomocy i wszyscy pracownicy, którzy aktualnie są w pracy, są przeszkoleni z tej pierwszej pomocy. Na tej liście osób udzielonych, które potrafią udzielać pierwszej pomocy, są wypisani prawie że wszyscy. Co jeszcze o tych apteczkach, o tych obowiązkach pracodawców? Koło apteczki powinna być gdzieś albo w apteczce instrukcja udzielania pierwszej pomocy. Jak kupić taki gotowy wkład, czasami ta instrukcja też tam będzie. Czyli podsumowując, skład apteczki, miejsce usytuowania, ilość apteczek ustalacie z lekarzem medycyny pracy. Koło apteczki piszecie osoby wyznaczone do udzielania pierwszej pomocy oraz wieszacie instrukcję udzielania pierwszej pomocy. To zamyka obowiązek związany z apteczkami w zakładzie pracy. Jeden problem jeszcze, czy w tej apteczce coś jest. Czy w środku ustaliliśmy wkład, wyznaczyliśmy osoby, ale w toku walki, w ruchu waszego zakładu e, może się zdarzyć, że ktoś tam coś zebrał i nie dał znać, że no, wykorzystał bandaż, plaster i tak dalej. Ja tego nie zarejestrowałem. Trzeba te apteczki co jakiś czas sprawdzać. Znowu nie ma przepisów, które by mówiły, jak często je trzeba sprawdzać. Ustal sobie to. Może te osoby do udzielania pierwszej pomocy wyznaczyć, żeby one raz, nie wiem, w tygodniu, raz w miesiącu przejrzały te apteczki. Albo na przykład jakiś system, że jak jeśli weźmiesz, to musisz się wypisać. Spotykałem się z tym, że była na przykład naklejka, co wziąłeś, taka wyciągana, co wziąłeś i, i, i wtedy łatwiej było zweryfikować. Zdarzały mi się takie historie, że ktoś zakładał plombę na tej apteczce, więc jeśli widziałem, że ona jest zerwana, no to muszę sprawdzić, czy w środku, co w środku zostało wzięte, nie? Niemniej z tą plombą wygenerowa-, może to wygenerować problemy tego typu, że pracownik mówi, wiesz co, ja nie używam, bo to jest zamknięte tą plombą, ja się boję tego użyć, no bo przecież jak użyję, to no właśnie, mogę mieć jakieś konsekwencje, Mają ludzie czasami takie opory, jeśli jest plomba założona, ale ona jest dobrym systemem. No ja z mojej praktyki, jak ja to robię, jeśli kupuję cały ten wkład dinowy, to go wkładam tak, że jeśli ktoś go wyjmie, to będę widział, że jest wyjęty, że był wyjęty. I wtedy wiem, że muszę zobaczyć, czy tam w środku coś zostało zabrane. Z praktycznych rozwiązań, oprócz tego wkładu, nakup jeszcze plastrów, bo to schodzi najczęściej, wtedy ci tego wkładu nikt nie rozerwie. Będziesz wiedział, że tam wszystko jest, a dodatkowo plastry, jakieś pudełko plastrów, jedno, drugie, trzecie. To są tanie rzeczy, nie ma tu co na tym oszczędzać. Co więcej, jeśli jesteś pracodawcą czy przełożonym, to jest twój obowiązek wyposażyć pracowników właśnie w ten, w tą materię. I tyle. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Życzę Wam bezpiecznej pracy. Do usłyszenia.